No cześć, witajcie. Tu Spix. Dawno otca nie było, no ale nic. No mam nadzieję, że mi wybaczycie. Dobra. A, jeszcze tak, to jest nowa gierka. Tak. To jest Boom Beach, takie podobne dosyć do Clash of Clansa. Tak, mam nadzieję, że tu są jakieś płotki, żeby to obmurować sobie fajnie, tak jak w Clash of Clansie. Sniper, mine, mortar, machine gun, bla bla bla, bumka. Widzę, że tutaj chyba coś dodali sobie nowego, no ale super decoration. No nie ma. Nie ma. Po prostu nie ma. No dobra. Tu mamy sobie rezydencję. Tutaj sawmill. Ale sobie zrobimy to tak, żeby nie zostało to zniszczone. Sobie tutaj damy naokoło jakieś. O, tak fajnie. Armory. O, to tutaj sobie damy tu. Tego drugiego tu. Dobra, nie chcę was zanudzać tym przestawianiem, ale chcę sobie to przestawić po prostu. Sawmill jest wielką budowlą w ogóle tutaj. Ogromna. No. I mortar tutaj. O. Mortar tutaj jest po prostu, no, musi być chroniony i jest chroniony. Mortar przy okazji chroni tutaj. I myślę, że będę nagrywać sobie takie tutoriale, jak tutaj grać. Także na początek tutaj oczywiście miny, a w sumie mam pomysł, co można zrobić z tymi minami. I otóż dać sobie od razu pod mortar Dwie miny od razu pod snajperów, żeby nie było takie łatwe do zniszczenia. Tutaj pyk, mine. I jeszcze tutaj tak z tyłu sobie damy, żeby nikt nas nie rozwalił. A jeszcze o radarze zapomniałem. Radar to jest też spoko budowla, ale jak rozwalą headquartersy, to nie jest ciekawie. Więc radar sobie idzie tu. No i mamy tutaj chronioną, fajną wioseczkę, w której sobie będziemy grać. I chyba będę sobie zaraz kapralem. O! Widzę, że z tajemniczych wysp tutaj płynie. Nie no, żartuję, to nie są tajemnicze wyspy. Heroesów. No to dobra. Bierzemy sobie, dobra, jakieś spelki tutaj. Sobie musimy zabrać. W ogóle to, <laughs> jak ja jestem niemądry, zawsze tutaj są spelki. O, tutaj scout. Myślę, że to jest niepotrzebne. W sumie ten decoration. Ale nie, to jest dobra wioska. Ale sobie zaatakujemy. Pyk, pyk, pyk. Ale zaczniemy od pyka. Potem zaczniemy sobie jeszcze tutaj pykiem na mortara. Lecimy na mortarkę. No i musimy tutaj sobie jakoś rozwalić. O! Mam nadzieję, że nam ten hero nie padnie. Bo ona jest na serio spoko. I jakby ona nam padła, to jest kiepsko. Surrendera tutaj nie mam zamiaru robić. Widzę, że tutaj sobie jakoś dajemy radę. Aj. No nie. Ajajaj. Okej, przegrałem. Ale gierka spoko. No to dajemy sobie tutaj jednego, tutaj drugiego, tutaj trzeciego. A możemy sobie head... A dobra, bo muszę sobie oczywiście jakoś bez sensu tutaj no headquarterami tutaj sobie robić, dobra, nieważne.
No i tu experience point to jakieś tam. Dobra. Tu za 4 diamenty i tu za 4 diamenty. I sobie lecimy na jakiegoś typa. A to jest chyba nie gracz, tylko to jest... Tak, to jest wiocha. Mam nadzieję, że ja tutaj sobie wygram. Od razu wszystkich naraz sobie spakujemy. Bands, bands, bands. O, właśnie tak się gra. Tak się gra w tą grę. No i pięknie. Od razu tu. O jacie, to jest dobra. To jest dobre. To jest dobre ta obrona. Tutaj, więc sobie to musimy zniszczyć oczywiście. O, i pyk, pyk, pyk. No tutaj. Bands, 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 bands. Dobra, niszczymy. Okej. Nie wiem, czy te skały też należą do tej wioski, czy nie. Ale mam nadzieję, że to nie one tak przeciążają. I no, bo by było słabo, gdyby on... Nie, one nie należą, bo to są skały nawet nie wiadomo po co. Na co komuś takie skały? To nie są to one, bo nie zostały zniszczone. Okej. Zostały uwolnione ludziska. Okej. No i tak wygląda ta gierka. Takie tutoriale tutaj będę sobie robić, żeby pokazać wam, jak się gra. No i tu. O, te dziady dalej tutaj są, no to spoko. Nie tak jak w Clash of Clans, że się traci nawet jak oni przeżyją, no i to jest w sumie takie słabe trochę. No, to trzymajcie się, cześć. Pa, pa, pa.